Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony The Bester, a dzisiaj kolejny odcinek z przeglądu modyfikacji. Ze mną jest gość specjalny ponownie.
Tak, ja, naj! No, myślałem, że ty mnie ten, czuję się obrażony.
<laughs> No tak, Nine czuje się obrażony, ale niech już mu będzie. Więc dawno z Knife'em nie nagrywałem, tu widzicie moją twarz, cześć. I tak. Gramy w Aliens Drive Me Crazy i ta gra jest trochę porąbana. Chociaż nie jest taka trudna wobec mnie. Znaczy nie, nie.
No przecież tam ten, no, pisze przecież alien, no to przecież to są kosmici, więc no, nie sądzę, że kosmici są normalni.
No. <laughs>
Napiszcie
Pewnie tymi kosmitami są ci, którzy nie dali jeszcze lajka pod tym filmem.
Tak, i ten, co nie dał komentarza, czy spodobał mu się ten filmik i czy mu się spodobał filmik Coache z YouTube'a.
I kto nie dał mi suba, to jest najważniejsze. Subskrypcję mi dajcie, żebym Ninfa pokonał.
Co?
<laughs>
Nie dawajcie mu subskrypcji, on daje wam link w opisie do mnie i wchodzicie, dajecie suba. I koniec. No jemu też może się dać, bo taki skromny chłopak, ale no nie wiem, no, czy mu się należy. Lepiej dać mi suba.
Dawajcie suba Ninfowi, ale dopiero wtedy, kiedy go pokonam.
Dawać. Nie, no, dawajcie suby, komu chcecie.
Kogo wolicie? A ja? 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 Wygrałem! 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 Nie, nie! Jest! Wygrałem! Więc kończymy odcinek. A więc komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Do następnego. Hejka!
Hejka!